Siemanko, widzimy się ponownie. Chciałem wam tylko szybko powiedzieć, gdzie jadę. Przede mną droga na łowisko Strefa Ciszy Spalonej. Pewnie już duża większość słyszała o tym łowisku. Fajnie, bo jest blisko mojej miejscowości, także w każdej wolnej chwili mogę tam sobie jechać, posiedzieć. Jest to stara żwirownia, głęboka, do, do dwunastu metrów nawet miejscówki dochodzą. Planowałem jechać na, na wyspę albo gdzieś od lasu, trochę od tego słońca też uciec. Niestety wszystko zajęte. Późno zadzwoniłem o miejscówkę, bo nie byłem pewny do końca, czy uda mi się skoczyć. Padło na stanowisko numer dwanaście. Kiedyś siedziałem tam z Adamem na zawodach. Także potencjał jakiś tam jest. Byłem wczoraj obejrzeć miejscówkę. Sama miejscówka. Namiot będzie wysoko. Jest taka skarpa dosyć mocna. I dopiero gdzieś tam na dole wędki, także w nocy trzeba będzie pamiętać o tym, żeby nie wpaść czasami tam w ten, w ten dół. Jadę szybko się rozpakuję, wysąduję sobie miejscówki. No i, no i zaczynam weekend. Na, na, na najprawdopodobniej dwie noce, ale jeśli coś się będzie działo, to w poniedziałek nocna zmiana, także może uda się jeszcze jedną nockę zostać, także wstępnie do, do niedzieli, a jeśli się uda, to do poniedziałku. Także widzimy się na miejscu. Jeszcze jakieś dziesięć kilometrów, piętnaście może i, i jestem na łowisku. Do zobaczenia później. Siemanko, jestem na miejscu. Trochę wieje, myślałem, że będzie trochę lepiej, ale będzie ciężko postawić markery, no ale to nic. Ale słuchajcie tego. Patrzę, ktoś pływa sobie na wodzie. Myślałem, że tutaj ze trzynastki, ale nikogo nie widzę. Mówię, może bez auta. Ktoś go przywiózł. Patrzę, a on wraca w przeciwną stronę. A to gościu ze stanowiska obok przeciął moje stanowisko, popłynął sobie dalej. Zobaczcie, gdzie on jest, a gdzie moje stanowisko. On sobie pływa tam. Widzicie? A tu jest moje stanowisko. A tam jest, tam daleko jest jego stanowisko. Byłem trochę w szoku, ale na szczęście szybko się wszystko wyjaśniło. Gościu spłynął gdzieś tam do siebie, szuka sobie miejscówek, a ja wezmę się za ponton, szybko rozłożę go. Jak się uda, zabiorę was ze sobą na wodę. Chciałem wam pokazać miejscówki, jakie sobie wybiorę, jeśli coś ciekawego się znajdzie.
No i później wracamy, rozbijamy się i zaczynamy weekendową zasiadkę, także wkrótce się widzimy. Do zobaczyska później. Jestem na wodzie. Zaraz zacznę sondować. Moim celem będzie znalezienie miejsc na głębokości tak od pięciu do siedmiu metrów. Najlepiej, gdyby tam były jakieś delikatne spady. Ja zaraz za tymi spadami bym kładł zestawy swoje. Wziąłem dwie wędki ze sobą. Także dwa miejsca trzeba znaleźć, podsypać je dobrze i czekać na pierwsze brania, jeśli takie będą. Gościu ze stanowiska obok chyba już znalazł swoje miejscówki, także wiem, gdzie mogę już pływać, żeby tam nie było jakichś konfliktów na wodzie. Jeśli uda się coś fajnego znaleźć, pokażę wam to, ale jestem w dobrej myśli, że będzie dobrze dzisiaj. Trochę ciepło, ale wieje. Jakieś tam chmury się pokazały, jutro mają być jakieś burze, deszcze, zmiana pogody. Może to dobry znak na tą zasiadkę. Także płynę na wodę i szukam miejscówek. Udało się znaleźć pierwszą miejscówkę. Jak widzicie, pięć siedem metrów, blacik. Zaraz, no, taki delikatny, ale jednak spadł na sześć, trzy, sześć, cztery. O, widzicie, już tak delikatnie coś zaczyna spadać. Jak widzicie, coś w toni się pokazuje. O, tu taki zaczyna się fajny dołek. Gdzieś w tym miejscu będę kładł swój zestaw. Cały czas delikatnie spada. Także jak chciałem, spadzik jest. Więc obstukam to miejsce i kładę zaraz markera. Miejscówki znalezione. Zobaczcie sobie, może będzie widać. Tu jeden marker, tam drugi. Zaraz pozwijam habojki. Wracam na brzeg. Pierwsze co, przygotuję sobie wędki, zrobię zanętę i wypłynę, a później na spokoju już rozbiję sobie obozowisko. Najważniejsze, żeby to wywieźć jak najszybciej i niech już leży i czeka na jakiegoś karpiszona. Miejscówki, tak jak wam mówiłem, na spadach zostawione, tak jak widzieliście, około sześciu, sześciu i pół metra maksymalnie. Jedną wędkę dam na śmierdziela, squid z krabem, skopex do tego, drugą wędkę morwa z truskawką.
I zobaczymy. Na jedną wędkę dam trochę więcej, na drugą mniej. Zobaczymy, jak będą na to reagować karpie. Nie będziemy czekać. Także płynę po habojki, bo już zacząłem odpływać i wracam na brzeg się rozbijać. Wszystko gotowe do wywózki. Lewy zestaw, kulki dwudziestki, szesnastki, wszystko na słodko, truskawka, soczysta morwa, do tego dwie garści orzecha tygrysiego. Na włosie popek czternaście milimetrów i jeden orzech. Karpie pełnołuskie lubią tutaj właśnie ziarna, słodkie kulki. Tak przynajmniej było u mnie. Widziałem efekty właśnie w postaci karpi pełnołuskich na, na słodko, więc jeden zestaw leci taki. Drugi zestaw natomiast tu już jest więcej, dwudziestki, pelet od czternastu do dwunastu milimetrów, żeby zaczął szybko pracować. Zalane wszystko G L M-em, squid, krab japoński ze squidem, kulki do nęcenia, na haku squid dwudziestka i popek czternaście milimetrów. Tutaj mam nadzieję, że przyniesie to jakiegoś większego karpia. Także wszystko jest gotowe do wywózki. Biorę ponton. No i trzeba wywozić. To było moim głównym celem, żeby jak najszybciej wywieźć zestawy, a później już na spokoju zacząć się rozkładać. Także nie tracę czasu, biorę ponton i płynę. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak będą wyglądały te zestawy w wodzie. Jeśli byłbym karpiem, na pewno połakomiłbym się na taki zestawik. Zobaczcie sobie sami. Wygląda apetycznie. Idę wywozić.
Oficjalnie mogę powiedzieć, że rozpocząłem zasiadkę, wszystko gotowe, powywożone, obozowisko rozstawione. Także idę w końcu odpocząć trochę, usiądę sobie pod, pod namiotem, napiję się jakiegoś chłodnego piwka i będę czekał na branie. A wy zobaczcie, jak wygląda moje obozowisko. Ci, którzy oglądali filmik z wody P Z W, gdzie Adamowi udało się wyciągnąć amura, wtedy też strzelali petardami i mówiliśmy, że coś musi wziąć. Czy to jakiś znak? Kijaszki czekają w wodzie. Zaczyna się pierwsza nocka. Może coś w nocy się wydarzy. Także do usłyszenia. Pierwsza nocka za mną. Dwa brania, dwa karpie na macie. Wszystko z prawego kija, tam gdzie było nęcone na śmierdząco. Z tego lewego kija na razie ani pyknięcia. Może dzisiaj coś pokombinuję, znajdę inną miejscówkę i tam również położę na śmierdząco. Zobaczymy, czy, czy one po prostu nie chcą aktualnie na słodko tam jeść i bardziej mi podchodzą może śmierdzące kulki. Zaraz wypiję kawę, zjem śniadanie, zrobię sesję karpią i będziemy je wypuszczać.
Biorę się do roboty. Jest pierwsza sztuka. Pierwsze branie wywołał ten oto maluch. dwudziesta trzecia trzydzieści. Silny odjazd. Nie mogłem go wyciągnąć. Zaraz przy brzegu jest spad głęboko. Uciekał cały czas w te doły i nie chciał się pokazać. Jednak udało się go wyciągnąć. Zrobię kilka fotek, idę go wypuszczać. Chodź, wracasz do domu. A to drugi mieszkaniec tej wody. Piękny pełnołuski, piękna ryba. Pobudka o piątej trzydzieści. Bardzo lubię pełnołuskie. Połakomił się też na squida. Idę go wypuszczać. Ostatnia nocka za mną. Jednak nie mogę zostać do, do poniedziałku. Ale ta nocka nie była przespana. Od pierwszej zaczęły się brania. Trzy sztuki na macie. Były trzy brania. Wszystko wyciągnięte. Zaczęło się od pięknego pełnołuskiego o pierwszej w nocy. Później następny karp o trzeciej, po trzeciej. I już ostatni, największy na tej zasiadce. Po szóstej rano wziął. Pokażę Wam tego pierwszego. Piękny, pełnołuski. Pierwszy wziął, pierwszy wróci do wody. Idę go wypuszczać.
Wracaj do wody. Jest następny mieszkaniec tej wody. Wypoczęty, ma pełno sił. Ciężko go utrzymać. Pokażę go wam szybko. Golec. I idę go wypuszczać. Zaraz się, zaraz się wypuszczę, spokojnie. O. To ten jeden z mniejszych mieszkańców. Dobra, idę go wypuścić. Ostatni karp tej zasiadki. Mega silny. Najlepsze jest to, że wziął z tego lewego kija. Tamte wszystkie cztery z prawego. Tutaj zmieniłem przynętę. Zasypałem na śmierdząco. Postawiłem kawałek dalej. I dzisiaj nad ranem udało się wyciągnąć takiego oto pięknego mieszkańca tej wody. Był mega silny. Było widać, że jest większy od tamtych po holu. Stawiał się bokiem. Nie szarpał tak kija jak te mniejsze. Zasiadka udana, pięć brań, wszystko wyciągnięte. Wypuścimy tego ostatniego. Posiedzę sobie do południa, powoli będę się pakował. I czas wracać do domu. Chodźcie, wypuścimy go. Szkoda, że to nie nowe P B. Woda jest tak ciepła, że z chęcią bym skoczył tutaj na główkę ze szczęścia. O, już chcę wracać. Może jeszcze go pokażę. Piękna sztuka. Wracaj do wody.
Wszystko co dobre, niestety szybko się kończy. Moja zasiadka weekendowa właśnie dobiegła końca. Zostało mi tylko kilka drobnych rzeczy do spakowania i uciekam do domu. Ale mogę zaliczyć śmiało tą zasiadkę do udanych. Było kilka karpi na macie. Miejscówki się sprawdziły. Przynęty, zanęty, przypony, wszystko. Wszystko chyba było tak jak trzeba, bo, bo były efekty tej zasiadki. Niestety nie udało się przechytrzyć żadnego z tych większych mieszkańców tej wody. Ale to nic straconego, to dopiero pierwsza część karpi z głębin. Jesień przed nami. Planuję tutaj usiąść jeszcze kilka zasiadek, także może wtedy uda się przechytrzyć te największe karpie stąd. A na ten moment muszę się z Wami pożegnać. Dzięki, że byliście ze mną, że obejrzeliście ten filmik. Pakuję te rzeczy i uciekam do domu. Także trzymajcie się, dzięki jeszcze raz za obejrzenie filmiku i do zobaczenia następnym razem. Na razie.